Damian jest głupi, Damian naokoło. On jest największym świrem świata. To jest po prostu głupek. Największy na tej planecie. Po prostu głupy świr. Co on robi? To po prostu nie mieści się w głowie. To jest świr, to jest głupek. Ta, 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 srata, mrata. On jest głupi. Nie ma głupszego człowieka. On psychikę ma złą. Powinien iść do psychiatry. Po prostu on jest taki głupi i dziwny. Po prostu dziwak, dziwak nad dziwakami. Dziwak, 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 dziwak. Dziwy, ak, dziwy, ak. Dziwak, dziwak, dziwak. To jest dziwak. Największy dziwak na tej planecie. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum.